Cześć kochani, witam Was serdecznie na ogłoszeniu wyników mojego pierwszego rozdania. Na wstępie bardzo Was przepraszam za mój głos, no nie da się ukryć, że katar mnie trochę pokonał, ale to nic, to mnie nie powstrzyma przed tym, żeby ogłosić tą dobrą nowinę. Bardzo Wam dziękuję za wspaniałą frekwencję. Nie spodziewałam się aż tak wysokiej. Bardzo mnie to cieszy. A teraz już przechodzimy do losowania. Przypominam, słowo kluczowe brane pod uwagę w komentarzach było to hasło rozdanie. Zatem wpisujemy je do maszyny losującej i zaraz sprawdzimy, ile prawidłowych komentarzy bierze udział. 74. Ok. No i kto będzie pierwszym szczęśliwcem? Tam, taratam. Jeszcze chwila napięcia. Grosikowy budżet. Gratulacje, kochana. Mam nadzieję, że ten mały secik wyzwań sprawi Ci przyjemność. A my przechodzimy do drugiej osoby, która zwyciężyła. I będzie to, uwaga, uwaga, Agata Stępin 2379. Kochane, odezwijcie się do mnie na maila, który jest podany pod tym filmikiem. Ustalimy sobie szczegóły wysyłki. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim za udział. Gratuluję wygranym i obiecuję, że to nie koniec. Na pewno w przyszłości będzie więcej rozdań. Trzymajcie się ciepło, pa pa!